Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Dzisiaj udajemy się do krośnieńskiej Fary, do parafii pod wezwaniem Trójcy Świętej. Tam zobaczymy, jaki skarb mieści się w głównym ołtarzu, a następnie wysłuchamy świadectwa. Serdecznie zapraszam. W ołtarzu głównym bazyliki mamy piękny obraz, na którym ukazana jest adoracja Trójcy Przenajświętszej, Boga Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego. Adorują Matka Najświętsza, aniołowie, święci i błogosławieni. I my również włączmy się do tej adoracji razem z Matką Najświętszą. Adorujmy Trójcę Przenajświętszą. Ołtarz główny wykonany został przez syncerzy krośnieńskich w latach 30. XVII wieku. W jego polu głównym znajduje się obraz Adoracja Trójcy Świętej i Matki Bożej przez wszystkich świętych. Najprawdopodobniej jest to dzieło weneckiego malarza działającego w Polsce. Trójca Święta jest głównym celem kultu. Trójca Święta odbiera właściwą cześć, chwałę i uwielbienie od Matki Bożej, od wszystkich świętych, ale również i od nas. I to jest właściwa pobożność katolicka przez Maryję do Jezusa.
Ja odkąd pamiętam, rodzice uczyli mnie różańca, a od 3 lat bodajże chodzę na pielgrzymki i tak się wżyłam już w tą grupę, nawet na gitarze gram, także nie chodzę tylko po to, żeby się przejść, tylko faktycznie daje mi to taką satysfakcję na cały rok, siły, chociaż się na tym męczy, ludzie myślą, że to jest strasznie męczące, ale człowiek już tego później nie czuje. Po tym 10. dniu, kiedy już wchodzi na tą Jasną Górę, to naprawdę jest to bardzo miłe odczucie, lecz niestety w tym roku nie mogłam iść i przeżywałam to dosyć. Byłam też w tym roku na oazie i właśnie to była jedna z takich cięższych oaz dla mnie, bardziej taka emocjonalna, ale wiedziałam o tym, że jak mi było ciężko i to zwykle było w nocy, to po prostu brałam różaniec i się modliłam albo koronkę, albo właśnie różańcem i tak zasypiałam w taki sposób, ale też Pan Bóg wraz ze swoją matką, tak mi się wydaje, że zesłali mi świetną animatorkę oraz koleżanki, które tam poznałam, pomogły mi przejść przez to wszystko. I miałam też, jak byłam w pierwszej, drugiej klasie, wypadek. Tak to bym mogła mieć zmiażdżone nogi. Mogłabym mieć zmiażdżone nogi, a tak to się prawie nic się nie stało, oprócz tego, że miałam stłuczoną rękę i też właśnie wtedy odczułam to, że Maryja jest obok mnie i można powiedzieć, że jest taką moją patronką, bo mam na imię Maria właśnie. Rola muzycznego na pielgrzymce polega na tym, że podczas drogi, żeby umilić czas osobom, które uczestniczą w pielgrzymce, gramy po prostu różne pieśni. Zwykle są to albo pieśni maryjne, albo właśnie skierowane do Pana Jezusa i do Ducha Świętego, ale też zdarzają się czasami piosenki, które ktoś na przykład sobie poprosi, żeby zagrać, to gramy. Lub na przykład szykowanie obsady muzycznej na mszę świętą. No to wiadomo, tam trzeba wybrać kilka pieśni, które się nadadzą. Nie jest to takie łatwe, jakby się mogło wydawać, ale jest bardzo fajnie, chociaż ja jeszcze nie jestem tą główną, tylko bardziej tą do pomocy. Moją ulubioną pieśnią pielgrzymkową jest Ruszaj. Tak, zdecydowanie to jest moja ulubiona, chociaż jest też kilka innych, które mają tam specjalne miejsce, że tak powiem, w moim sercu. Ale ta jakoś się tego nie przywiązałam od mojej pierwszej pielgrzymki, może dlatego, że po prostu, no, to była pierwsza pieśń, którą ja jednak zaśpiewałam na tej pielgrzymce do mikrofonu. Warto iść na pierwszą pielgrzymkę, ponieważ wiadomo, można się przybliżyć do Pana Boga, ale też można poznać wielu innych wspaniałych ludzi, których właśnie nam Duch Święty zesłał.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego świadectwa, a teraz zachęcam do wspólnej modlitwy litanią ku czci Matki Bożej. Jeżeli macie intencje, które chcecie zostawić Maryi, możecie te intencje napisać w komentarzach, a jeżeli chcecie się dowiedzieć trochę więcej na temat przemyskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę, to pod koniec będzie więcej informacji. Serdecznie zapraszam.
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami.
Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.